Ej, ale to jest mój telefon! Zostaw go! No zostaw go! Halo, policja! Kurwa.
Hej, witajcie w trzydzieści osiem pytań Tag Challenge. Witam się z wami ja, Żiżej, i moi drodzy, nominował mnie Karolek do tego challenge'u, więc postanowiłem go dla was nagrać, więc przygotujcie się na dawkę po prostu... O, to, to już ten helmist szedł?
Więc przygotujcie się na dawkę śmiechu, nie wiem, generalnie czegoś, czego jeszcze nie było. Nie są to pojebane odpowiedzi, ale na pewno będzie śmiesznie, więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli odcinek wam się nie spodoba, to ja... No to ja tego po prostu nie zrozumiem, tak? Więc lećmy, zabierajmy się za pierwsze pytanie. Czy stan splątania kwantowego teleportacji implikuje iluzoryczność czasoprzestrzeni? E, pff, nie, jak mamy zacząć naprawdę od takich, takich rodzajów pytań, to ja bardzo dziękuję. Nie no, tak serio to do was wrócę, to jakby nie było... Nie obrażajcie się, dobra? No sorry. Mogę wejść do twojej łazienki? Zdaje się, że jest tam Pikachu. Ja wiem, że to pytanie mogłoby wydawać się śmieszne, ale naprawdę znam historię osób, które chodziły gdzieś tam po osiedlach i chciały wejść komuś do mieszkania, bo na mapie pokazywało im się właśnie dany Pokémon. I to jest... To jest kurde dziwne, ej. Tak się nie powinno robić. Nie, nie wolno wchodzić do, do czyjegoś mieszkania. Hello! Ej ludzie, ogarnijcie się, dobra? Najobrzydliwsza dla ciebie rzecz, jaką kiedykolwiek jadłeś. Myślę, że zdecydowanie kocia karma. Boże święte, jakie to było obleśne i straszne i w ogóle y, tak, jak smakuje karma dla kota, to jest tak samo, jakbyście ją powąchali. To jest identyczny normalnie smak. Zapach, smak, rzadko się to zdarza, żeby się łączyło. W przypadku kociej karmy tak jest, niestety. Nie próbujcie tego w domu. Jak ma na imię twój bambus? Mój bambus nie ma imienia, dobra? Mój bambus po prostu jest sobie taką, takim zwykłym bambusikiem i on sobie tam jest po prostu i on sobie żyje i nikt go nie rusza i ty musiałeś poruszyć jego temat. A tak serio to po prostu nie mam bambusa. Czas płynie? Nie kurwa, popierdala, jest normalnie w takim jednym wielkim wyścigu konnym, gdzie tam wiecie, galopują sobie koniki i on jest, są ludzie, którzy obstawiają bukmacherki i on sobie popierdala i po prostu który będzie szybciej, który będzie szybciej. Czemu Adam Mickiewicz ma pucha za oszczędzanie cielaka, konia, małpy, ojca alpaki, matki lamy z dwa tysiące czwartego roku przed naszą erą? A, no, to jest właśnie pytanie e, serii o co, o co chodzi, bo ja tego totalnie nie ogarniam. Ja, ja rozumiem, że to miały być głupie pytania, nie? Ale żeby jakby pytania, które nie mają... Wiecie co? To jest chyba czas po prostu wyjść za okno i tyle. Dziękuję. Koniec, koniec już. Tyle. Masz kotki w piwnicy? Nie chcę cię namawiać, ale jakby możesz przyjść sobie, sprawdzić tutaj. A, wiesz, no jest dużo fajnych rzeczy. No jak przyjdziesz, to, to sprawdzisz sobie, nie?
Która jest godzina? Znaczy, jest tutaj ogólnie e, siedemnasta dwadzieścia trzy, ja nie wiem, czy to widać, to powinno być widać. Jest tutaj, o proszę bardzo, siedemnasta dwadzieścia trzy, halo ostrość, no nie chcę, o, głupia ostrość się nie chce złapać, ale musisz mi uwierzyć na słowo, jest siedemnasta dwadzieścia trzy. Czy myślałeś kiedyś o obnażaniu się w miejscu publicznym? Biorąc pod uwagę, że YouTube jest jakimś tam miejscem publicznym, miejscem publicznym, to można powiedzieć, że w jakimś stopniu już się na YouTubie obnażałem, bo pokazywałem już tyłek, pokazywałem swoje ciało jakieś tam. No, na pewno w jakimś stopniu to było coś, co zaważyło na tym, że pokazywałem się i obnażałem publicznie, ale nie będę tego teraz robił ponownie. Nie myśl sobie tutaj, że jakby ponownie... Oral czy anal? No zdecydowanie czy. To, to jest jednak ta spójna rzecz, która podbudowuje wszystkich jednocześnie, więc czy jest tą rzeczą, o której każdy marzy. Ani oral, ani anal, po prostu czy. To, to jest to właśnie, to jest to. Jak ludzie reagują na to, że zbierasz Pokemony? Ej, ale to jest mój telefon! Zostaw go! No zostaw go! Halo, policja! Kurwa. Czy w twoim domu jest Charizard? Ponownie pytanie z serii Pokemonów. Nie mam bladego pojęcia, co się znajduje w moim domu, ale ogólnie wiem, że jest na przykład taki karton, w którym mogę wejść i tyle z tego będzie. A srasz? Nie no, siedzę w kiblu, modlę się, wiesz, biorę sobie jakby różaniec, prawda, odprawiam sobie odpowiednie rzeczy, tam przygotowuję świece, czasem dochodzę do pewnego konsensusu razem z toaletą, porównując tutaj zagadnienia Biblii i różnego rodzaju rzeczy, także nie, nie sram. Dlaczego Superman jest bardzo męski, jest bohaterem, ale nosi slipki na rajtuzach? To jest właśnie ten problem dzisiejszego wieku. Brak odpowiedniej osoby, która by była odpowiedzialna za to, jak się ubieramy. Swojego rodzaju stylisty, który podpowiedziałby nam: nie, słuchaj, Daniel, ta bluzka jest zła, nie powinieneś jej ubierać. No ale dlaczego? No co jest w niej złego? Nic, kurwa, masz to po prostu ubrać tamtą koszulkę, po to mi płacisz, żebym ci kurwa mówił, co masz ubierać, a nie mi tu będziesz dyskutował. Ja pierdolę, zaś ci wy... Co byś zrobił, gdyby siedząc samemu w domu, usłyszałbyś tak strasznie soczystego pierda, że rozniósłby się po całym twoim pokoju, a smród byłby taki, że tapeta farba zaczęłaby schodzić ze ścian i klamka od okna stopiłaby się? Matko boska, ja nie wiem, co wy ćpacie, naprawdę, ja nie wiem, co wy ćpacie. Czasem zadając pytanie mi do odcinka, to ja dochodzę do pewnego wniosku, że moi widzowie nie są... Czy wy jesteście zdrowi psychicznie, naprawdę? Czy... Serio? Goddammit, ludzie, ogarnijcie się! Kurde! Z ilu metrów trzeba zrzucić kanapkę, aby ona spadła masłem do góry? To jest pytanie, na które zadawali sobie właśnie fizycy już dawno temu pytania. Ale nikt na nie nie znał odpowiedzi, bo nie było wtedy w tamtych czasach odpowiednich środków, aby to przetestować. Dzisiaj jednak mamy tę możliwość i wystarczy, że pójdziecie do kuchni Weźmiecie chleb, kanapkę i po prostu jebniecie ją z dwóch stron masłem i tyle. I każda spadnie masłem do... do góry, do dołu, chuj. No. Dlaczego pudełko od pizzy jest kwadratowe, a pizza okrągła, a kawałki trójkątne? To jest bardzo dobre pytanie i wiem, że każdy na nie się pewnie nad nim się zastanawiał, ale w sumie jakby tak zastanawiając się, no popatrzcie, jakby opakowanie było okrągłe, by ciężko się składało. To jest jedna część. Z drugiej strony pizza, jeżeli byłaby kwadratowa, to by się nie dopiekała równomiernie, dzięki czemu no generalnie łatwiej jest ją uformować też, bo wystarczy, wiecie, tak tam... Ej, Mirek! Bo jest zamówienie na jedną hawajską, ja tu kręcę jednym ciastem! No chyba wiecie mniej więcej, o co chodzi, nie? Rozumiecie? No a kawałki trójkątne czasem się zdarzają w większości, ale są też takie prostokątne, widziałem gdzieś tam w necie. Więc to nie jest wcale tak, że ta pizza jest taka, jak ją malują, tak? Okej? No. Ile razy dziennie walisz gruchę? Znaczy ogólnie gruchy nie walę, ja tutaj mam jabłuszko, nie wiem, sobie jabłuszkiem mogę walnąć sobie. Na przykład... Na przykład w ciebie mogę walnąć sobie tym jabłuszkiem. Chcesz? Tak bardzo tego pragniesz? Myślę, że nie. Jak srasz, to kładziesz papier do klopa, żeby nie ochlapać dupy wodą z kibla? Ja myślałem, że to jest oczywiste i że każdy tak robi. Nie wiem, jakby jeżeli mylę się, to możecie mnie wyprowadzić z tego błędu, ale to jest chyba oczywiste, że każdy kładzie papier, wiecie, tak mięciutko. No tutaj sobie ułożę papierek, włożę sobie do środeczka, żeby mi kubka nie zrobiła tak plum i, i... I żeby mi ta pieprzona woda nie nalała do dupy. Kurde. Czy lubisz chodzić do kibla i myć ręce? Tak, to jest w ogóle moje marzenie. Chodzenie do toalety, mycie rąk, to jest w ogóle coś, o czym zawsze marzyłem całe życie. Po prostu mówiłem sobie, Boże, Daniel, to jest właśnie to, co ty chcesz robić w życiu. Chcesz chodzić do toalety, chcesz uczyć się patrzeć na te wszystkie wody, wszystkie róż, różne rodzaje mydeł. To jest twoja inspiracja na życie. Daniel, zrób to, tak! Tak ma właśnie być. Ach, nie, tak to nie wyglądało po prostu, nie będzie wyglądało, kurde. Czy miałeś taką sytuację, że kiedyś zbierałeś Pokemony, przypomniało ci się, że zostawiłeś w lodówce kluczyki od B M W? Biorąc pod uwagę to pytanie, no to wcale nie tak kiedyś, bo Pokemony w sumie stosunkowo mają kilka dni, więc jakby nie dało się czegoś takiego zrobić. Ale dziwne, że pojawiły się pytania odnośnie Pokemonów kilkanaście razy, jak nie więcej. Jesteście uzależnieni? Dlaczego, żeby skończyć pracę w Windowsach, trzeba nacisnąć start? Bardzo nurtujące pytanie i nie mam bladego pojęcia, dlaczego akurat tak jest. Ale na pewno ci, którzy mają Windowsa, nie są zadowoleni i osoby, które posiadają na swoim koncie Linuxa albo iMac'a, albo mają generalnie te jabłuszko, za które płaci się dwa tysiące złotych, bo przecież jabłuszko jest takie super! To nie muszą tego wciskać. Jeżeli będę biegać dookoła drzewa osiemdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, to wyrucham się w dupę? Co? Co?
Ludzie! Czy wam naprawdę już rozum ode... Ej, um, jeżeli macie jakieś takie dziwne zajawki, no to serio, pff, to jest chore. Nie, nie znam odpowiedzi na to pytanie, może ktoś ci w komentarzu pomoże. Ile razy dajesz klapsa Ramusowi? Ogólnie to wygląda mniej więcej tak. O, Ramus. Ale tak naprawdę to jest tylko twoja wyobraźnia i wcale to tak nie wygląda. Kim ty kurwa jesteś, pajacu? Słuchaj ziomeczku, jak masz jakiś problem, to za chwilę go możemy wyjaśnić. Ile razy dziennie stawiasz grzyba? Nie gram już w Minecrafta, więc mój grzybek wcale nie staje. Albo to źle, źle zabrzmiało. Fuck. Jak ma na imię Marcin? Aby odpowiedzieć na to pytanie, skonsultuję się z jakimś moim randomowym znajomym z telefonu.
Halo?
Halo, Szymon?
To ja.
Powiedz mi, bo mam takie pytanie. Jak ma na imię Marcin?
Jaki Marcin?
No, jak ma na imię Marcin?
Jak najszybciej.
O proszę, czy, ale nie, tak poważnie, jak ma na imię Marcin?
Marcin?
No?
No.
Tak?
Dokładnie tak.
Ty debilu jeden, ty! Widzicie, nawet na znajomych nie można polegać. D J Pallaside, jaki masz nick na YouTubie? Naprawdę, no słodka morelka czterysta dwanaście X X P L czterysta dwanaście dwanaście czterysta dwanaście. Noż kurwa, no, no jaki mogę mieć nick, no na, na YouTubie, no. Chyba chuj, ale nie jestem pewien, a ty? No stary, ja nie wiem, co ty tam w majtkach trzymasz, no tam różnego rodzaju rzeczy mogą być, prawda? Ja tam nie będę wnikał, ja, o nie, nie, tutaj nie będziesz mi kazał zaglądać. Mm-mm. Czy masz kupioną licencję do WinRara? A czy będzie ścigała mnie za to policja? Tak? Którą stroną papieru się podcierasz? To pytanie mogłoby wydawać się głupie. Gdyby nie fakt, że tak naprawdę papier ma jakby dwie strony. Tą miękciejszą, fajniejszą i tą gorszą. Taką szorstszą, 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 co? Dlatego ja wybieram tą łagodniejszą stronę. Kura zniosła jajko na granicy niemiecko-polskiej. Kogo jest jajko? Biorąc pod uwagę polski rząd i generalnie wszystkie jakby roszczenia, które w tym czasie by powstały, sugeruję, że jajko jest Niemiec. Bo raczej Polacy baliby się Niemców. Wynikłaby z tego jakaś afera, by powiedziano, że później jajko jest podrzucone albo ktoś jest za nie odpowiedzialny. Lepiej uniknąć tego tematu i po prostu oddać je Niemcom, bo to jest tylko jajko, goddammit, możemy je kupić w sklepie, tak? Albo po prostu włożyć rękę do gaci i... Czy jak umyję się żelem pod prysznic w wannie, to coś się stanie? Tak kurwa umrzesz na raka i nie będziesz miał dzieci. To proste jest chyba, nie? Prawda? Co zrobić, kiedy mój pies się na mnie patrzy? Dlaczego się na mnie patrzysz? Dlaczego się na mnie patrzysz?
Dobra, wracam do czynności codziennego życia. Eee, pf, no, nie, nie wiem, jak mam interpretować to pytanie, nie, nie mam żadnego pojęcia. Bez obrazy, twoja stara kupuje bilet do taksówki. Nie no, ja widzę, że tu jest więcej takich cwaniaczków, ty. Jadłeś kiedyś ucho świni? Nie mam bladego pojęcia, jak ono smakuje, nie chcę wiedzieć, jak smakuje ucho świni, bo to raczej nie byłoby dobre. Więc może po prostu podziękuję, już mi wystarczyła kocia karma, okej? Nie no, Oliwia, no to takie os- ostatnie pytanie takie dać. Wiesz co, ja to pie pieprzę, to pieprze, pieprzę to po prostu, pie... Kończę ten odcinek, kończę! No dobra, moje hawajskie hula zakładam, ale to, moi drodzy, dobrnęliśmy już do końca tego odcinka, dlatego dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Dobra, przyszła pora na nominację. No to nominujemy Marcin Malczyński, Demordie i Unboxall. Mimo że nie ma takiego kanału, ale Unboxall masz zrobić, cholera jasna, masz do... Unboxall masz to zrobić, bo jak nie, to cię znajdę. Dlatego dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka i mam nadzieję, że bardzo wam się podobało. Zostańcie ze mną na dłużej i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!